Kiedy mówimy o kapłaństwie, o Kościele, często mówimy bardzo krytycznie, ale też jest inna twarz tego Kościoła. Ksiądz Douglas, odprawiający mszę świętą w Bagdadzie w swoim kościele, został porwany. Przez pierwszych 5 dni nie dano mu łyka wody, nie dano mu kromki chleba. W tym czasie katowano go, łamiąc mu kości, wybijając zęby, oczekując tego, że wyrzeknie się Chrystusa. Udało się go uwolnić, ale co przeżył, to pozostało tylko w jego świadomości. Kiedy był u mnie, zawsze prosił o butelkę wody przy łóżku. To pozostaje na zawsze. Nigdy nie zasnął, nie mając butelki wody. To jest tylko taki widoczny znak jego katowania, jego męczeństwa. I tak można powiedzieć, że był szczęściarzem, bo wielu jego przyjaciół, jak dwóch księży w Bagdadzie, których szaty zakrwawione są dzisiaj w Dolnym Kościele, przypominają nam o tym, że wierność Chrystusowi, wierność swoim parafianom potrafi kosztować czasami najwyższą cenę.